Kontynuujemy sobie dzisiaj zabawę z kodowaniem i z racji tego, że jest to trzeci dzień, czyli mamy sobie tutaj trylogię, dzisiaj musi być jakiś przełom. I niestety jest. Przełomem w całej tej sytuacji kodowej jest to, że okazało się, że moja koncepcja jest do dupy i muszę wywalić ją i zmienić na inną. Czyli w gruncie rzeczy muszę wywalić większość swojej pracy i zastąpić ją inną w zupełnie innych miejscach, w integracji z zupełnie innym kodem. Znaczy, muszę integrować się z rzeczami, które napisała inna osoba, ale inna niż ta, z którą integrowałem się wcześniej, więc w gruncie rzeczy teraz przynajmniej wiem, jak ma to dokładnie wyglądać i mam nadzieję, że może trochę szybciej mi pójdzie, ale jednak teoretycznie dzisiaj miałem to skończyć, a dzisiaj tego nie skończyłem. I prawdopodobnie jutro też tego nie skończę i prawdopodobnie w piątek też tego nie skończę, więc przesunęło się o kolejny tydzień. Juhu! W końcu dostanę zwały za to, no, ale poczekamy, zobaczymy. Trzymam kciuki, że jednak ludzie będą wyrozumiali i skoro... Kurde, mogliśmy wcześniej pogadać o tej koncepcji i trochę głupio zrobiłem, że tego nie zrobiłem, ale miałem powiedziane zaintegrować to, z- zaintegrować, zintegrować to, więc zrobiłem jak zwykle po swojemu. A okazuje się, że po swojemu to nie jest dobrze. Tak naprawdę to było już zrobione i oczywiście w swojej głupocie nie spytałem o to. Więc w gruncie rzeczy to moja wina. Zatem ja jutro będę się dalej bawił z programowaniem i tym konkretnym problemem. Wam życzę miłego wieczoru i to tyle ode mnie w tą kodową środę. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.